Jest jeszcze kilka elementów, o których nie będziemy dziś mówić, ale wrócimy do nich w przyszłości. Elon Musk nie porzucił tego dla żartu. To był sygnał dla tych, którzy zwracali uwagę, że kolejny krok Tesli nie będzie pochodził z litu, ani nawet ze stanu stałego. Ten element to aluminium, które w 2026 roku ma zasilić Teslę Model 2 baterią tak radykalnie tanią i wydajną, że nawet konkurenci Muska twierdzą, że to niemożliwe. Ale nowością jest bateria Omega Core, która może wytrzymać ponad 100 dni bez ładowania. A dziś przyjrzymy się jej szczegółowej analizie technicznej. Jeśli cenisz sobie dogłębną analizę techniczną, która przebija się przez marketingowy szum, przycisk subskrypcji i dzwonek powiadomień to miejsca, w których możesz zacząć działać już teraz. Dołącz do grona 215 795 osób myślących przyszłościowo, które rozumieją, że przyszłość należy do tych, którzy ją badają. Przejdźmy teraz do sedna. W jaki sposób Omega Core przekracza wszelkie naukowe granice? Omega Core osiągnął to, co zdaniem wszystkich fizyków było naukowo niemożliwe, dostarczając absolutnie oszałamiające 1120 Wh na kilogram. To ponad czterokrotnie więcej niż gęstość energetyczna obecnych 4680 ogniw Tesli wynosząca 272 Wh na kilogram. Dla porównania ten pojedynczy przełom oznacza, że Tesla Model 2 z 2026 roku będzie dostarczać tyle samo energii co Model S, a jednocześnie będzie ważyć mniej niż samochód kompaktowy. Ale tu robi się jeszcze bardziej szalenie. Ten akumulator wytrzymuje ponad 11,0 pełnych cykli ładowania i rozładowania, zanim osiągnie 90% pojemności, co oznacza, że przetrwa o dekady dłużej niż sam pojazd. Osiągnięcie żywotności cyklicznej przeczy konwencjonalnym zasadom fizyki akumulatorów, ponieważ rozwiązuje fundamentalny problem, który ograniczał wszystkie poprzednie technologie chemiczne – degradację strukturalną podczas cykli ładowania. Tradycyjne baterie litowo-jonowe doświadczają rozszerzania i kurczenia sieci krystalicznej, co stopniowo rozrywa wiązania molekularne. Sieć grafenu próżniowego w rdzeniu Omega Core eliminuje to rozszerzanie, ponieważ energia jest magazynowana w stanach kwantowych, a nie w wiązaniach chemicznych. Każdy cykl ładowania po prostu dostosowuje stany kwantowe elektronów bez fizycznego naprężenia materiału. Analizując wpływ na żywotność 11,0 cykli przy przewidywanym zasięgu 400 mil, 640 km, modelu 2 odpowiada 4,4 miliona mil, 7,1 mln km całkowitej żywotności akumulatora. Dla porównania przeciętny Amerykanin pokonuje rocznie 12,0 mil, 19,0 km, co oznacza, że ten akumulator mógłby teoretycznie zasilać pojazd przez 367 lat typowego użytkowania.
To zmienia równanie ekonomiczne związane z posiadaniem pojazdu, a akumulator staje się zasobem wielopokoleniowym, a nie tylko elementem eksploatacyjnym. Wydajność temperaturowa to cecha, w której Omega Core całkowicie łamie wszelkie znane ograniczenia naukowe. Podczas gdy konwencjonalne akumulatory litowo-jonowe zawodzą w ekstremalnych temperaturach, ten rewolucyjny system działa bez zarzutu w temperaturach od 80 degc do 250 degc. Oznacza to, że twoja Tesla Model 2 będzie działać idealnie w warunkach antarktycznych i przetrwa pustynne upały, które stopiłyby konwencjonalne akumulatory w toksyczne kałuże. Ekstremalna odporność na temperaturę wynika z unikalnych właściwości warstwy przewodzącej plazmę. W ultraniskich temperaturach konwencjonalne baterie ulegają awarii, ponieważ ruch jonów zwalnia do wartości bliskiej zeru. Przewodnictwo plazmowe utrzymuje przepływ elektronów, ponieważ zjonizowane cząstki reagują na pola elektromagnetyczne, a nie na energię cieplną. W wysokich temperaturach próżniowa siatka grafenowa zapobiega niekontrolowanemu wzrostowi temperatury, ponieważ nie zachodzą w niej reakcje chemiczne, które trzeba by przyspieszyć. Magazynowanie energii odbywa się poprzez efekty mechaniki kwantowej, które pozostają stabilne niezależnie od temperatury. Co jest absolutnie zdumiewające, pomimo tej niesamowitej wydajności Omega Core osiąga 48% redukcję masy w porównaniu z pakietem LFP w obecnym modelu 3. Tesla stworzyła baterię, która jest jednocześnie bardziej wydajna, trwalsza, odporna na temperaturę i znacznie lżejsza niż cokolwiek, co istnieje obecnie. Jest to możliwe dzięki przewodnictwu kwantowemu. Energia przepływa przez kwantowo splątane warstwy elektronów, zamiast przez konwencjonalny prąd, tworząc zupełnie nową kategorię transferu energii wykraczającą poza fizykę klasyczną. Przewodzenie kwantowe to najodważniejszy skok techniczny Tesli. Tradycyjne baterie przechowują energię poprzez fizyczny ruch atomów i cząsteczek. Rdzeń Omega magazynuje energię poprzez manipulowanie kwantowymi stanami spinowymi elektronów w sieci grafenowej. Te stany kwantowe nie wymagają masy fizycznej poza podłożem grafenowym, co wyjaśnia drastyczną redukcję masy. Elektrony znajdują się w stanach superpozycji, które mogą magazynować wiele poziomów energii, jednocześnie osiągając gęstości magazynowania energii bliskie teoretycznym maksymalnym wartościom. Jaki jest rezultat tego kwantowego przełomu? Zerowe ryzyko niekontrolowanego wzrostu temperatury, zerowe pęcznienie i zerowe zagrożenie pożarem to trzy śmiertelne problemy, które od dziesięcioleci nękają każdą technologię akumulatorów i zostały całkowicie wyeliminowane. Tesla nie tylko udoskonaliła akumulatory, stworzyła zupełnie nową formę magazynowania energii, która sprawia, że wszystko inne staje się przestarzałe. Koniecznie zobacz pełną analizę techniczną, jak to na zawsze zmieni naszą wiedzę o pojazdach elektrycznych.
Dzieci pa. Po usłyszeniu tych liczb, jakie uczucia budzi w tobie świadomość, że każdy akumulator w dzisiejszych samochodach elektrycznych jest już przestarzały? Jeśli uważasz, że to sedno kolejnej rewolucji Tesli, wpisz w komentarzach Omega Core 3. Dlaczego ten akumulator może zasilać Teslę przez 100 dni bez ładowania? Akumulator nie tylko magazynuje energię, ale także ją gromadzi. A to, co właśnie zademonstrowała Tesla, sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co do tej pory myślałeś o energii. Omega Core posiada zintegrowany system pozyskiwania jonów z otoczenia, który fundamentalnie zmienia nasze podejście do technologii akumulatorów. Ten rewolucyjny system pobiera energię radiową i elektromagnetyczną o niskiej częstotliwości z otoczenia, podobnie jak radioteleskopy zbierają sygnały z kosmosu. Zamiast jednak słuchać kosmosu, stale zasila twoją Teslę. Jeszcze bardziej niesamowity jest nowy system Tesli z cewką strumienia kinetycznego, który pochłania energię podczas ruchu, magazynując ją podczas jazdy, a nawet podczas postoju. Oznacza to, że twój samochód dosłownie ładuje się w każdej chwili. System pozyskiwania jonów z otoczenia działa jednocześnie w wielu pasmach częstotliwości elektromagnetycznych. Fale radiowe o bardzo niskiej częstotliwości z globalnych systemów nawigacyjnych generują od 0,3 do 0,8 kWh dziennie, podczas gdy sygnały Wi-Fi i komórkowe z otoczenia generują kolejne 1,2 do 2,1 kWh. System obejmuje tysiące mikroskopijnych anten zintegrowanych bezpośrednio z panelami nadwozia pojazdu, z których każda jest dostrojona do określonych zakresów częstotliwości. W przeciwieństwie do paneli słonecznych, które wymagają bezpośredniego światła słonecznego, system pozyskiwania energii elektromagnetycznej działa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nawet pod ziemią lub wewnątrz budynków. Cewka strumienia kinetycznego stanowi zaawansowane zastosowanie prawa indukcji elektromagnetycznej Faradaya. Gdy pojazd porusza się w polu magnetycznym Ziemi, specjalnie zaprojektowane cewki w kołach i podwoziu generują prąd elektryczny. Jednak przełom Tesli polega na wykorzystaniu całej metalowej konstrukcji samochodu jako masywnej cewki indukcyjnej. Nawet zaparkowane pojazdy generują energię z fluktuacji pola magnetycznego Ziemi, wibracji wywołanych wiatrem i cykli rozszerzalności cieplnej, które generują mikroskopijne ruchy wystarczające do pozyskiwania energii. Tajny pojazd testowy Tesli już dowiódł, że to nie science fiction. Przejechała absolutnie oszałamiające 8900 mil, okpą 14.
0 km bez ładowania z gniazdka. System pozyskiwania energii z otoczenia stale zapewniał dzienne ładowanie na poziomie od 5 do 12 kWh w zależności od lokalizacji, przy czym środowiska miejskie zapewniają wyższą energię elektromagnetyczną dzięki stale otaczającym nas wieżom komórkowym, sieciom Wi-Fi i częstotliwościom radiowym. Oznacza to, że w typowym mieście twoja Tesla Model 2 faktycznie uzyska więcej energii, niż zużyje podczas normalnej, codziennej jazdy. Test na dystansie 8900 mil, 14 900 km dowodzi opłacalności pozyskiwania energii w zróżnicowanych warunkach. Jazda autostradą z prędkością 65 mil na godzinę, 105 km/h generowała szczytowe wskaźniki pozyskiwania energii ze względu na zwiększoną ekspozycję na strumień kinetyczny i silniejsze pola elektromagnetyczne w pobliżu wież telekomunikacyjnych. Jazda miejska wykazała bardziej spójny poziom pozyskiwania energii z gęstej infrastruktury Wi-Fi i komórkowej. Nawet zaparkowany na noc na terenach podmiejskich pojazd zyskiwał od 2,3 do 4,7 kWh energii z energii elektromagnetycznej otoczenia, co wystarczało na zwiększenie zasięgu jazdy o 15 do 30 mil. Ok. 24 do 48 km podczas snu. Matematyczna rzeczywistość jest oszałamiająca, gdy przeanalizujemy te liczby. Dzięki gęstości energetycznej Omega Core wynoszącej 1120 Wh na kilogram w połączeniu z ciągłym pozyskiwaniem energii z otoczenia Model 2 może działać przez ponad 100 dni bez konieczności korzystania ze stacji ładowania. Tesla stworzyła pierwszą w historii baterię, która nie wymaga ładowarki, a jedynie miejsca i czasu. Samochód staje się samowystarczalnym systemem energetycznym, który rośnie wraz z intensywnością użytkowania, całkowicie eliminując obawy o zasięg i czyniąc infrastrukturę ładowania przestarzałą. Obliczenia na 100 dni zakładają minimalną jazdę poniżej 80 km dziennie w optymalnych warunkach zbioru. W środowiskach o dużym natężeniu pola elektromagnetycznego, takich jak centra miejskie dzienne, zapotrzebowanie na energię elektryczną wynoszące od 8 do 12 kWh przekracza jej zużycie w przypadku typowych dojazdów do pracy. System generuje nadwyżkę energii, która kumuluje się z czasem. Modelowanie matematyczne wskazuje, że w idealnych warunkach pojazd mógłby teoretycznie działać bezterminowo bez zewnętrznego ładowania, ograniczony jedynie sezonowymi wahaniami pola elektromagnetycznego i sposobem jazdy. To najbardziej rewolucyjny przełom w historii transportu. Kiedy zobaczysz pełną specyfikację techniczną działania systemu pozyskiwania energii z otoczenia Tesli, zrozumiesz, dlaczego wszyscy inni producenci samochodów desperacko próbują dogonić technologię, która już o lata wyprzedza wszystko, co sobie wyobrażali. Czy czułbyś się swobodniej, gdyby twój samochód mógł stać na podjeździe przez 100 dni?
Pomiń słowo 100 dni, aby zobaczyć, ilu z nas jest gotowych jeździć bez ograniczeń. W jaki sposób Elon Musk po cichu wprowadza nową klasę systemów energetycznych? Podczas gdy świat ma obsesję na punkcie tradycyjnych baterii litowo-jonowych i półprzewodnikowych, Tesla potajemnie opracowuje baterię Omega Core, czyli baterię piątej generacji z plazmą wspomaganą półprzewodnikowymi ogniwami, opracowywaną wyłącznie przez Teslę we współpracy ze SpaceX i Laboratorium Materiałów Stosowanych MIT. Nazwa ta wyjaśnia, że ten typ baterii wykorzystuje strukturę Omega Core. Zamiast zwykłego bloku elektrod rdzeń ma kształt ciągłej pętli przypominającej literę omega, co pomaga zwiększyć powierzchnię czynną, zmniejszyć impedancję wewnętrzną i zoptymalizować przewodzenie ciepła. Geometryczna przewaga Omega Core staje się wyraźniejsza, gdy przyjrzymy się matematyce. Tradycyjne prostokątne konfiguracje elektrod mają ograniczoną powierzchnię kontaktu z elektrolitami, co tworzy wąskie gardła w przepływie jonów. Konstrukcja pętli ciągłej zwiększa powierzchnię o około 340% jednocześnie, tworząc wiele ścieżek przewodzenia, które eliminują pojedyncze punkty awarii. To podejście architektoniczne bezpośrednio nawiązuje do kanałów chłodzenia silnika Raptor firmy SpaceX, gdzie rozprowadzanie ciepła po zakrzywionych powierzchniach zapobiega koncentracji naprężeń termicznych. Z perspektywy materiałoznawstwa współpraca z Laboratorium Materiałów Stosowanych MIT przyniosła przełomowe odkrycia dotyczące zachowania elektronów w skali nano. Badania wskazują, że zakrzywione geometrie elektrod tworzą efekty tunelowania kwantowego, które nie były możliwe w przypadku tradycyjnych konstrukcji płaskich. To tunelowanie redukuje bariery energii aktywacji, umożliwiając elektronom swobodniejszy ruch nawet w niższych temperaturach, co wyjaśnia wyjątkową wydajność systemu w niskich temperaturach. Wewnątrz architektura półprzewodnikowa to miejsce, gdzie wszystko staje się absolutnie oszałamiające. W przeciwieństwie do konwencjonalnych akumulatorów półprzewodnikowych, które wykorzystują kruche ceramiczne elektrolity pękające pod wpływem ciśnienia, Omega Core wykorzystuje rewolucyjny elastyczny elektrolit quasi-szklany, który utrzymuje stabilność pod ekstremalnym obciążeniem. To przełomowe osiągnięcie pozwala Tesli osiągnąć niesamowitą gęstość energetyczną technologii półprzewodnikowej bez katastrofalnej kruchości i astronomicznych kosztów, które nękały próby wszystkich innych producentów. Oznacza to baterię, która jest jednocześnie lżejsza i znacznie trwalsza, zdolna do pracy w temperaturach od 80 do 250 stopni Celsjusza bez degradacji. Ale tu zaczyna się szaleństwo. System mobilności elektronów napędzany plazmą całkowicie rezygnuje z tradycyjnych miedzianych kolektorów prądu i zamiast tego wykorzystuje warstwę przewodzącą plazmę, która pozwala elektronom poruszać się z niemal zerowym oporem.
Oznacza to radykalną poprawę przepływu energii i praktycznie wyeliminowanie strat ciepła, osiągając poziomy sprawności, które jeszcze kilka miesięcy temu wydawały się niemożliwe. Warstwa przewodząca plazmę stanowi fundamentalne odejście od przewodnictwa metalicznego. Tradycyjne miedziane kolektory prądu tracą około 3 do 7% energii na nagrzewanie rezystancyjne, ale przewodzenie plazmy odbywa się za pośrednictwem zjonizowanych cząsteczek gazu, które w temperaturze pokojowej mogą osiągnąć parametry bliskie nadprzewodnikowi. Plazma jest zamknięta w mikroskopijnych kanałach o szerokości zaledwie 50 nanometrów cieńszych niż cząsteczki wirusów i utrzymywana dzięki stabilizacji pola magnetycznego opartej na doświadczeniu Tesli w zakresie kontroli pola magnetycznego silników elektrycznych. Prawdziwym przełomem jest próżniowa siatka grafenowa, która magazynuje energię w wielowarstwowej komorze próżniowej pomiędzy płytkami tlenku grafenu. Działa to niemal jak hybryda kondensatora i akumulatora, zapewniając ultraszybkie uwalnianie energii, co umożliwia gwałtowne przyspieszenie, a jednocześnie zapewnia długotrwałe jej utrzymanie, jak w przypadku tradycyjnego akumulatora. Mówiąc wprost, Tesla stworzyła bezlitową baterię półstałą wykorzystującą przewodnictwo plazmowe i warstwy magazynujące grafit próżniowy. W istocie jest to bateria półstała z grafenu plazmowego, reprezentująca zupełnie nową kategorię piątej generacji, wykraczającą poza możliwości technologii półprzewodnikowej. Siatka grafenu próżniowego działa na zasadach podobnych do tych stosowanych w akceleratorach cząstek wysokoenergetycznych. Dzięki utrzymaniu niemal idealnych warunków próżni między warstwami grafenu elektrony mogą poruszać się bez zakłóceń atmosferycznych, osiągając prędkości zbliżone do 10% prędkości światła w materiale. To wyjaśnia natychmiastowe dostarczanie energii, ponieważ elektrony nie płyną stopniowo jak w konwencjonalnych bateriach. Rozładowują się falami skoordynowanymi, które mogą dostarczyć maksymalny prąd w ciągu milisekund od zapotrzebowania. Czy więc kupiłbyś Teslę, która łamie wszystkie zasady panujące w branży od dekad? A jeśli wierzysz, że ta technologia naprawdę zwiastuje nadejście czegoś niespotykanego, wpisz poniżej. I abyśmy wiedzieli, że śledzisz każdy krok tej rewolucji. To, co zaczęło się jako pojedyncza tajemnicza uwaga Elona Muska, teraz wskazuje wprost na jon glinu jako kolejny krok Tesli. Technologia jonów glinu, kiedyś odrzucana jako zbyt reaktywna, zbyt niestabilna i zbyt droga, jest teraz w centrum strategii Tesli na rok 2026. Jeśli ta technologia spełni choć połowę obietnic, może zmienić ekonomikę pojazdów elektrycznych i umieścić Model 2 z 2026 roku w kategorii, z którą żaden konkurent nie jest jeszcze gotowy się zmierzyć. Historia wciąż się rozwija i jak zawsze w przypadku Tesli, rozdźwięk między obietnicami a rzeczywistością będzie weryfikowany w czasie rzeczywistym.
Ale jedno jest pewne. Obserwujemy początek zmiany w dziedzinie baterii, która może wreszcie sprawić, że czysta i przystępna cenowo mobilność stanie się standardem dla milionów rodzin. Masz jakieś pytania dotyczące tej zmiany? Podziel się swoimi komentarzami. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym przeglądzie technologii kształtujących przyszłość Tesli.